Jadąc pierwszy raz w Zielonej Górze, robi trzynaście punktów, a przede wszystkim widać raz, że lekkość w jeździe, bo to zawodnik filigranowy, ale kapitalnie odczytujący intencje rywali, obierający świetnie ścieżki, doskonale taktycznie, więc warto zwrócić uwagę na tego zawodnika. Ale bohaterami dzisiaj są przede wszystkim zielonogórzanie, NovyHotel Falubaz Zielona Góra, którzy pewnie kontrolują przebieg meczu od pierwszego wyścigu, wygrywają z Fogo Unią Leszno pięćdziesiąt trzy trzydzieści siedem, robiąc milowy krok ku utrzymaniu się w P G E Ekstralidze. To jeszcze nie koniec, to jeszcze nie jest pewne, ale to zwycięstwo było zielonogórzanom niezwykle potrzebne.